Daszbur. Witajcie czternastego czerwca dwudziestego piątego roku. Za piętnaście piąta. Tak, dokładnie tak. Witajcie w kolejnym wyjściu. Dzisiaj polujemy również na koziołka. Jest jeszcze troszkę za wcześnie. Mgły snują się po łąkach, po polach. Koziołki jeszcze nie wyszły. Ale jadąc tutaj po drodze mijałem jednego, który w zbożu, no w takim terenie, gdzie nie było mgieł, już sobie buszował w zbożu. Więc jest nadzieja, że spotkamy już jakiegoś, a jak nie, to rozejrzymy się za jakimś dzikiem. Nie ma co tracić czasu, zbieramy się i ruszamy. No to chodźcie. Idziemy.
Pierwszego koziołka już wypatrzyłem. Próbuję do niego podejść. Nie wiem dokładnie, co to jest, ale wygląda na selekta. Znaczy selekcyjny jest na pewno. Nie wiem tylko, w jakim jest dokładnie wieku. Gdzieś tutaj się ukrył wśród mgieł. No i koziołek nam zginął. Gdzieś się schował. Nie chce się pokazać. To krążymy dalej. Zobaczcie, jak pięknie wygląda dzień o poranku.
No słuchajcie, piękna sytuacja była. Podchodziłem właśnie koziołka. Tam fragment tego podchodu wam nagrałem. Niestety nic z tego nie wyszło. Udało mi się go podejść na jakieś siedemdziesiąt metrów. I staliśmy tak oko w oko, ja za krzaczkiem i przez te krzaki obserwowałem go. Ale niestety okazało się, że to jest regularny szóstak w wieku jakichś trzech czterech lat. Piękny, naprawdę. Widok był zapierający dech w piersiach. No ale niestety nie do odstrzału. Takie kozły są jak najbardziej pożądane w naszym łowisku i do tego zmierzamy, żeby jak najwięcej takich koziołków wyhodować. No cóż, idziemy dalej. Kątem oka widzę w tej chwili sarnę na łące, ale to chyba jest koza. Może spróbuję wam pokazać. Jest tutaj.
Podchodziłem kolejnego koziołka. Były emocje. Pasł się z kuską na takiej łące blisko zagajnika. Udało mi się go podejść na strzał, ale okazało się, że piękny, regularny szóstaczek. Już troszkę starszy, jakieś cztery pięć lat. No ale piękny, nie do odstrzału. Oby takich więcej w naszym rewirze i w naszym całym obwodzie. No dobrze, moi mili, kończymy polowanie na tym rewirze. Jest godzina za pięć siódma. Przesuniemy się teraz na takie łąki, dwa rewiry obok. Zobaczymy, co tam się dzieje. Tam do tej pory polował mój brat. Szukał dzików, nawet spotkał lochę z warchlakami, prawdopodobnie z ciotką, ale odpuścił, nie strzelał. Ale spotkał tam kilka kozłów, mówi, że były dosyć ciekawe. Dlatego przesunę się teraz w tej chwili na tamten rewir. No i zobaczymy, co tam będzie. Kawka w łowisku smakuje najlepiej. Wasze zdrówko. Zanim zdecydowałem się jeszcze opuścić ten rewir, wstąpiłem tutaj na taką łączkę. No i spotkałem jeszcze jednego, trzeciego już rogacza, a właściwie czwartego, ale trzeciego regularnego szóstaka. No niestety, nie kwalifikował się do odstrzału. Jak ja nie cierpię regularnych szóstaków, <laughs> jak mawia nasz kolega Andrzej. No niestety coś w tym jest. Dzisiaj święty Hubert darzy nam jedynie pięknymi widokami. No ale zaraz zobaczymy. Dopijam kawkę i jadę na ten sąsiedni rewir. Sąsiedni rewir. Zobaczymy, może tam coś jest.
No dobrze, moi mili, jak widzieliście, strzelałem do kozła. Wydaje mi się, że to kozioł łowny. Raczej na pewno. Piękny, gruby szóstak. No idziemy do niego. Zobaczymy. Dystans jakieś siedemdziesiąt osiemdziesiąt metrów. Chodźcie. No to mamy koziołka. Niestety po strzale wpadł do rowu. Dlatego jest taki brudny. Musiałem go wyciągnąć. Stary kozioł łowny. Proszę bardzo. W takich parostkach siwy łeb, zęby starte. Jakieś sześć albo nawet może więcej lat. Ale to się okaże przy preparacji.
Ostatni kęs, pieczęć i złom dla mnie. Darz bór, moi drodzy. Do zobaczenia następnym razem. Cześć, trzymajcie się. No i zagramy sygnał. Sarna na rozkładzie. Darz bór, kochani.